Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Bardzo serdecznie witam, jak zawsze, wszystkich słuchaczy naszego katolickiego Radia Fiat.
W niedzielę Słowa Bożego, chociaż to słowo towarzyszy nam codziennie, ale jest taka niedziela, która szczególnie o tym przypomina, że ono jest i jest najważniejsze.
No bardzo się cieszę, że inicjatywy Ojca Świętego Franciszka są podejmowane bardzo szeroko, ale jednocześnie sięgają takiego podstawowego źródła, jakim jest Pismo Święte Starego i Nowego Testamentu, bo ono jest ciągle do odkrycia. Ono nie jest tylko historycznym przekazem zarówno ksiąg i Starego, i Nowego Testamentu, ale są aktualnym, żywym Słowem Boga, który adresuje to Słowo do nas dzisiaj konkretnie, do tej społeczności i o tej czy innej rzeczywistości, którą przeżywamy, bo to są sprawy dla nas bardzo istotne, kiedy tych tematów takich związanych i z opatrznościową rolą miłości Boga i posłaniem Chrystusa jako jedynego Odkupiciela, a jednocześnie rolą Kościoła w świecie, to te tematy będą powracały aż do końca świata. I dlatego aktualność Słowa Bożego jest dla nas ciągle darem i zadaniem.
I to jest też ważne, że to jest słowo, od którego wszystko się zaczęło, słowo, które stwarza, które niesie dobro, bo przecież choćby po tym, jak potrafimy sami zranić złym słowem i sami bywamy nim ranieni, widzimy, że słowo nawet przez ludzi wypowiedziane ma moc, więc trzeba to w dobrą stronę obracać.
Tu pani redaktor dotknęła dwóch bardzo ważnych źródeł, a mianowicie Księgi Rodzaju, kiedy czytamy: na początku Bóg stworzył niebo i ziemię i kiedy stwarzał poszczególne strefy ziemi czy nieba, a w końcu i człowieka, wypowiadał słowo. I to słowo było i jest sprawcze, czyli sprawia to, co Bóg wypowiada. Niech się stanie światłość, niech teraz zaludnią się morza takimi czy innymi zwierzętami i tak dalej. I z kolei drugie bardzo ważne światło, które spotykamy w Ewangelii Świętego Jana, na początku było Słowo. Słowo było u Boga, Bogiem było Słowo, ono jest Bogiem. Ono wystąpiło jako Syn Ojca, który został posłany na ten świat, aby go odnowić, że to, co w pierwszym dziele stworzenia zostało naruszone wolnością i grzechem człowieka, zostało naprawione poprzez prawdę i łaskę i odkupienie przyniesione w Jezusie Chrystusie. I to tłumaczenie ostatnio, które również zawdzięczamy nie tylko biblistom, ale upowszechnieniu Jana Pawła II, że w prologu Ewangelii Świętego Jana spotykamy, że na początku jest sens. I dlatego Jan Paweł II nazwał nawet święta Bożego Narodzenia świętem odnalezionego sensu, czyli odnalezionego Boga, który jest miłością, który jest wspólnotą Ojca, Syna i Ducha Świętego.
I jest nie konkurentem człowieka, jego wolności, ale wspólnotą miłującą i dźwigającą człowieka w jego rzeczywistości, którą przeżywa.
I to jest słowo, które daje wolność.
Trzeba najpierw mówić o prawdzie. Jeśli się uwierzy w prawdzie, to wtedy, tak jak sam Chrystus powie, poznajcie prawdę, a prawda was wyzwoli. Czyli wolność musi być ściśle powiązana z prawdą, bo nie mogą istnieć te dwie rzeczywistości obok siebie, bo wtedy będą źle zrozumiane, źle przeżywane przez człowieka. I tak nieraz dzisiaj widzimy to w rzeczywistości chociażby uchwalania takich czy innych praw w Parlamencie Europejskim. Odchodzenie od prawdy o człowieku, że jesteśmy w naturze mężczyzną, niewiastą. Odchodzenie od prawdy o prawie do życia każdego bez wyjątku człowieka, w tym również poczętego, jeszcze nienarodzonego, i to w imię wolności dla człowieka, w imię wolności dla mojego ciała jest pomyłką i to dramatyczną pomyłką, która wcześniej czy później się zemści na kim? Na człowieku, na naszej cywilizacji. I dlatego tutaj przyjmijmy, że to nie były tylko słowa, które od tak były powiedziane, że Jan Paweł II przestrzegał nas przed cywilizacją śmierci, a jednocześnie, bo te sygnały one już są, chociażby w tych tematach, które przed chwilą poruszyłem, ale przestrzegał nas, żebyśmy nie wchodzili w taką ciemność, która jest oddaleniem się właśnie od objawienia Bożego, od prawa Bożego, które jest niezmienne, bo my nie będziemy ciągle dyskutować, kiedy poczyna się człowiek, bo człowiek poczyna się już wtedy, kiedy zaistnieje jego pierwszy moment pod sercem matki. I tak samo jak nie dyskutujemy na temat poczęcia zwierząt, czy w ogóle praw natury, które się zmieniają, tak jak powiedzmy przychodzi dana pora roku i się zmienia, to tak samo przestańmy dyskutować na temat człowieczeństwa oddalonego czy oddzielonego od Boga.
Tutaj chciałabym jeszcze dotknąć nas, dziennikarzy, bo też możemy przykładać rękę do budowania i cywilizacji życia, i też możemy przykładać rękę do budowania cywilizacji śmierci. Każdy dziennikarz stoi przed takim wyborem.
Jestem świadomy, że teraz takim rozważaniem wprowadziłem na ten bardzo trudny dla nas wszystkich temat obrony życia czy prawa do życia, ale jednocześnie to, co pani redaktor w poprzednim pytaniu zadała, że każde nasze słowo ludzkie, czyli wynikające z rozpoznawania prawdy, ono może budować albo może ranić, a nawet zabijać. I dlatego pojęcie nieraz takiej nagiej prawdy czy czystej prawdy wypowiedziane w niewłaściwym celu Może rzeczywiście zabić drugiego człowieka od strony nie tylko psychicznej, ale wprost fizycznej. I dlatego odpowiedzialność za słowo jest związana z rozpoznawaniem prawdy, ale tej prawdzie trzeba być wiernym, a nie ulec manipulacji, chociażby ze względu na takie czy inne promocje, środki związane z opiniotwórczym charakterem, albo już nie mówiąc manipulacją, która zmierza w określonym kierunku, czyli zazwyczaj zdobycia władzy i otumanienia ludzi. I dlatego świat nie powinien zgadzać się na kłamstwo. To jest nie tylko przykazanie Boże, które mówi, że nie mów fałszywie, ani przeciw bliźniemu swemu, ani właśnie o rzeczywistości tego świata, tylko buduj ten świat w sposób odpowiedzialny również poprzez słowo, poprzez pojęcia, które odnoszą się do każdego z nas.
Tak, bo może nam się wydawać, że w zasadzie nic złego nie robimy. Napiszemy jakiś artykuł, który będzie tak trochę balansował po środku, a jednak dzieje się zło wtedy.
Ja bym postawił tutaj pytanie, czy w tym, co zamierzamy napisać, czy powiedzieć, czy pokazać obrazem, jesteśmy wierni takiemu imperatywowi etycznemu, który jest w nas. Czyń dobro, unikaj zła. Czyli pisz prawdę, a unikaj kłamstwa. Czy tego rodzaju cenzura w nas samych jest na początku tej drogi, którą wypełniamy poprzez artykuł, poprzez wywiady, poprzez filmy, które pokazujemy. No niestety ja przy całej swojej takiej optymistycznej wizji świata, bo ona wynika przede wszystkim z mojej wiary w Boga i w Jego opatrzność i miłosną troskę nad nami, nad światem, to jednak to, co dostrzegam w dzisiejszej rzeczywistości, czy to nie tylko świata, ale i Europy, i Polski samej, to są obrazy bardzo niepokojące. I to są pewne sygnały, na które musimy zwracać dzisiaj uwagę, żeby ktoś nam nie powiedział, że no dlaczego nie powiedzieliście prawdy, dlaczego nie przekazywaliście prawdy. I to jest obowiązek, który nie będzie usprawiedliwieniem po takim czy innym czasie wobec nowych pokoleń naszych dzisiaj dzieci, młodzieży, czy tych, którzy przejmą odpowiedzialność za świat.
A zatem najpierw wybór, potem wierność prawdzie.
I umiejmy pochylić się jeszcze raz, tutaj podkreślamy ten temat aktualności Słowa Bożego. Umiejmy pochylić się nad źródłami Pisma Świętego i objawieniem Bożym o człowieku, o świecie, o naszych odniesieniach wzajemnych, a później zrozumiemy, że ta wierność temu objawieniu będzie owocowała coraz większym porządkiem i coraz bardziej Bożym i ludzkim światem.
Proszę o błogosławieństwo.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
Który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Amen.